18 stycznia 2020 roku jestem po raz czwarty przed Ministerstwem Sprawiedliwości. Bramy są zamknięte, w związku z tym mój hołd dla Claudiu Crulica odbywa się w miejscu, jakie to miało miejsce 4 dokładnie lata temu. Oto pan Włodzimierz Knurowski, którego banery stoją w tym miejscu od wielu miesięcy i stały lat temu 4, zapoczątkował tradycję corocznego hołdu dla Claudiu Crulica, zamordowanego zimną krwią przez sędziowską kastę. Oskarżony przez Józefa Frąckowiaka, sędziego Sądu Najwyższego, o kradzież portfela, kiedy pan Józef Frąckowiak dokonywał zakupów wraz z małżonką w sklepie obuwniczym Zebra w Krakowie, a Claudiu przebywał w Mediolanie we Włoszech, kilka tysięcy kilometrów od miejsca ewentualnej kradzieży. Oskarżony niewinny człowiek przyjeżdża do Polski, by oczyścić się z absurdalnych zarzutów kradzieży, której ponoć nie mógł dokonać, będąc w Mediolanie. Niestety bezwzględny polski sędzia Sądu Rejonowego w Krakowie zarządza, postanawia, wydaje orzeczenie o tymczasowym aresztowaniu pana Claudiu Crulica i jego partnerki. Ma to miejsce 10 września 2007 roku. 17 września pan Claudiu Crulic ogłasza protest głodowy jako wyraz swej walki, jedynego dostępnego narzędzia do udowodnienia swej niewinności. Nie wzrusza to ani dyrektora więzienia, aresztu pana Stanisława Potocznego, ani sędziów. Po 3 miesiącach tymczasowego aresztu w tym czasie nic się nie dzieje. Ponownie nieznany mi nadal sędzia Sądu Rejonowego w Krakowie wydaje i przedłuża tymczasowy areszt. Po 3 miesiącach bezwzględnej głodówki. I oto w styczniu w szpitalu lekarze, wobec których obecnie toczy się proces, dokonują zabiegów operacyjnych, przebijają opłucnę. I 18 stycznia 2008 roku, 12 lat temu, zakończył życie w takim oto stanie Claudiu Crulic, lat 33. W tym roku miałby już 45.
Apelowaliśmy 4 lata temu do Zbigniewa Ziobry, wspierając go nawet wiecem poparcia, kiedy toczył proces się pani Justyny Kostki przeciwko niemu o cofnięcie awansu do Sądu Okręgowego w Warszawie. Niestety zimny, wyrachowany, cyniczny minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro, bardzo mocno potraktowany ostatnio przez Zbigniewa Stonogę, jego nagranie Zbigniewa Stonogi znajduje się na YouTubie, nie odezwał się ani słowem, nie zareagował. A dzisiejsza zamknięta brama, jedna i druga do ministerstwa, a właściwie szamba bezprawia i nasz protest w tym miejscu jest tego dowodem, że państwo polskie to państwo bezprawia, państwo siły i przemocy oligarchii sędziowskiej wspieranej przez prokuratorów i policjantów. Czy państwo chcecie być umieszczeni? Tak? Cieszy mnie bardzo, że dzisiejsza moja skromna manifestacja, hołd z okazji Dnia Pamięci Claudiu Crulika, nie jest już manifestacją osoby samotnej. Oto dzisiaj towarzyszą mi pani Ewa. I co mogę powiedzieć? Jest to jedyna i pierwsza osoba, która na widok zdjęcia Claudiu Crulika po 130 dniach aresztu zapłakała. Te łzy świadczą o jej wielkim człowieczeństwie. Te łzy świadczą o tym, że jestem jeszcze wśród ludzi. Kolejna osoba towarzysząca, pan Sławomir Cherubiński, który wspierał mnie, kiedy ja walczyłem o swoją tożsamość, pomagał mi, kiedy bezwzględny system państwa polskiego negował moją tożsamość jako człowieka, kiedy grożono mi nie tylko detencją psychiatryczną, ale i w ogóle zamordowaniem mnie jako człowieka, na wzór Claudiu Crulika. I oczywiście jest jeszcze kolejna osoba pokrzywdzona przez ten system bezprawia, pani
Joanna Maria Malinowska.
Joanna Maria Malinowska.
Maria Malinowska.
Pani Mario, czy pani chciałaby coś dodać? Bo jest pani nową osobą i z tego, co jest mi wiadomo, też pokrzywdzoną przez ten system bezprawia państwa polskiego.
Walczę od 2015 roku o mojego syna. W tej chwili mój syn ma 5,5 roku. Nie widziałam go od 29 października 2018 roku. Przesiedziałam 9 miesięcy w areszcie śledczym na Grochowie bez konkretnych zarzutów.
A jaka była podstawa tego?
Ojciec dziecka zgłosił na mnie nękanie, mimo że wcześniej mnie bił, torturował, znęcał się nade mną i nad dzieckiem. Policja umorzyła 3 niebieskie karty.
Znowu policja.
I zgłosił na mnie nękanie. Mało tego, policja stosowała w stosunku do mnie siłę. W areszcie śledczym byłam specyficznie traktowana, bo zostało na mnie zgłoszone przez sędziego Sądu Rejonowego na Kocjana 3, że jestem psychicznie chora, więc wymagam.
Czy może podać mi pani nazwisko tego sędziego, ponieważ ta Kocjana, te sądy rejonowe Żoliborz i Wola Kocjana są dla mnie charakterystyczne, ponieważ tam Adam Chocholak, maniak, psychopatiak, nękał mnie przez 3 lata detencją psychiatryczną z powodu mego nazwiska. Czy pamięta pani nazwisko tego sędziego?
Sędziego, który stosował w stosunku do mnie areszt, nie pamiętam, natomiast sędzina rodzinna, która jednym postanowieniem spowodowała, że od 3 grudnia 2018 roku nie oglądam swojego dziecka, bo zabrała mi jako zabezpieczenie prawa rodzicielskie, to jest pani Magdalena Kopeć, która badając sprawę, mimo że mnie nie było na rozprawie, popełniła wszelkie możliwe błędy, ponieważ ojcu dziecka, psychopacie, narkomanowi, człowiekowi, który podnosił na mnie rękę, przemocowcowi, oddała pod wyłączną opiekę mojego małoletniego syna. I pani sędzia wpisała w postanowieniu, że mimo że rozmowa była nagrywana, że jest z moim udziałem, mało tego, że wnioskuje mój syn przeciwko mnie o odebranie sobie, odebranie matce praw rodzicielskich.
Zaraz, zaraz, dziecko przeciwko pani?
Tak, 5,5-letnie dziecko przeciwko mnie, które nie ma zdolności do czynności prawnych, z tego co mi wiadomo.
Powtórzmy jeszcze raz to nazwisko tej pani na urzędzie sędziego.
Pani Magdalena Kopeć, 6. Wydział Rodzinny, ulica Kocjana 6, Kocjana 3.
3, tak, tutaj sąd rejonowy Wola albo Żoliborz.
Natomiast od 25 listopada składam wnioski do sądu na Kocjana o unieważnienie postanowienia z 3 grudnia, powołując się na artykuł 170 punkt 1a Kodeksu Postępowania Karnego, w związku z tym, żeby unieważnić to postanowienie, ponieważ broni mi się nawet dostępu do dokumentów medycznych mojego dziecka, wszelkich możliwych dostępnych mi środków, bo w postanowieniu jest wpisane, że ja jako matka nie mam prawa odebrać dziecka ojcu. Nie mam prawa zbliżyć się do mojego własnego dziecka.
Tak, i tragedia właśnie nie tylko pani, ale...
I sąd nie reaguje, akta zniknęły. Akta były dla mnie niedostępne.
O, jeszcze mamy nowy przyczynek. Nie ma akt sprawy?
Nie.
Czyli wyparowały.
Opinia psychiatryczna jest sporządzana od kwietnia, do tej pory jej nie ma. Mimo że sprawa 31 maja odbyła się rodzinna, jest do czasu niewiadomego odłożona. Pani sędzia nie reaguje. Wczoraj miałam czytać akta. Akta zostały zabrane z sądu i poinformowano mnie telefonicznie, że nie mam po co przyjeżdżać, bo jakieś pilne decyzje mają być podjęte.
Czyli mamy dalsze działania żeby tą sprawę wyjaśnić. Czy pani wyraża zgodę na publikację tego?
Tak.
Czy pani chciałaby, by pokrzywdzeni Rzeczypospolitej Polskiej przez funkcjonariuszy państwa polskiego też w jakiś sposób wstąpili do pani sprawy, pomagali?
Przez policję. Tak. Tak.
Wyraża pani. Dziękuję bardzo.
Wyrażam zgodę. Dziękuję bardzo. Dodam jeszcze tylko, że mój ojciec, Witold Janusz Malinowski, jest byłym wiceministrem budownictwa u pana Jaruzelskiego.
Jeszcze raz. Tak?
Może się pochwalić wieloma orderami, medalami podczas stanu wojennego i wcześniej. Jest wieloletnim zasłużonym działaczem KGB, żeby było śmieszniej, ponieważ jego teczka w IPN-ie jest bardzo czysta. I chciałam powiedzieć, że mój własny ojciec dla majątku, który ja posiadam osobistego, postanowił mnie wspólnie z ojcem dziecka ubezwłasnowolnić, chociażby częściowo, i manipulując innymi osobami, w tym sąsiadami, usiłuje wyrwać ode mnie majątek warty około 1,5 miliona złotych. W tej chwili jest sprawa o przewłaszczenie mienia mojego dziecka.
Tak, wszędzie pieniądze, pieniądze.
Musiałam unieważnić testament, w którym do czasu pełnoletności, osiągnięcia pełnoletności miała dysponować moja matka, która niestety wspólnie i w porozumieniu z ojcem dziecka i moim własnym ojcem i moją siostrą w tej chwili wyprzedają majątek. Policja nie robi nic. Od 21 listopada narażają mnie, żebym znowu poszła do rodziców odebrać swój majątek i swojej spółki, który tak naprawdę należy do mnie i do dziecka.
I oto kolejny właśnie przykład, dowód, jak to ministerstwo dla mnie zwykłe szambo, matac, kłamstw, manipulacji, przekrętów państwa polskiego dokonuje kolejnych przestępstw, czynów grożących ludziom, zwykłym obywatelom. Tak kończymy dzisiaj, 18 stycznia 2020 roku, uroczystość upamiętnienia mordu dokonanego zimną krwią jak w Auschwitz przez sędziowską kastę. Lorenz Freimann, Warszawa.